Roboty mobilne AGV praktycznie możemy zastosować w każdym zakładzie produkcyjnym. Bardziej widziałbym tu ograniczenia przestrzeni, ścieżek komunikacyjnych i co tu nie ukrywać, natłoku ludzi, tak? Ludzie też się przemieszczają w zakładach przemysłowych i są pewne obszary, gdzie mają priorytet. W związku z tym bardziej widziałbym tutaj ograniczenia dotyczące kontaktu z innymi osobami w zakładzie niż ograniczenia dotyczące konkretnych branż czy gałęzi przemysłu. Jeżeli chodzi o zakłady przemysłowe, jak najbardziej roboty mobilne typu AGV mogą mieć zastosowanie w dostarczaniu komponentów z magazynów na przykład wysokiego składowania, czy w ogóle magazynów podzespołów komponentów do gniazd produkcyjnych lub do linii produkcyjnych. Oczywiście możliwy jest również transport odwrotny, to znaczy wyroby, które zostały przygotowane na linii montażu, na linii produkcyjnej, mogą być następnie transportowane już do magazynów wysyłkowych. Oczywiście jest możliwa też wersja ściśle produkcyjna, to znaczy roboty AGV transportują podzespoły pomiędzy poszczególnymi gniazdami. Zwłaszcza dotyczy to obszarów, gdzie nie ma typowej linii opartej na przenośnikach czy na transporterach, a są stanowiska gniazdowe i każde stanowisko wykonuje określoną operację na powierzonym sprzęcie i następnie musi być ten fragment urządzenia dostarczony do kolejnego stanowiska gniazdowego, gdzie następuje kolejny proces obróbki. Dzięki zastosowaniu robotów mobilnych AGV mamy możliwość wykorzystania mocy produkcyjnych pracowników zatrudnionych w zakładach. Jak wiemy, znacznie bardziej efektywne dla właścicieli takich zakładów jest przesunięcie pracowników w kierunku produkcji, a nie dostawy komponentów. Pracownik, który składa podzespoły, przynosi wymierne efekty dla firmy. Zarabia, budując określone komponenty. W przypadku pracowników ściśle magazynowych mówimy tu tak naprawdę o roli pomocniczej, o dostarczaniu komponentów i dzięki właśnie robotom mobilnym AGV możemy uwolnić moce ludzkie, przesunąć je w kierunku produkcji, a strefę dostawy, magazynowania powierzyć jednostkom autonomicznym.